Widać, jak jest spracowany.
No, ale wiesz, że daje i to komuny,
Ale dzieci chętnie cały czas ten popcorn ciągają.
No.
Mówiłam, że warto wziąć, bo
I samo w sumie też takiego, tylko się patrzy tylko w tym. Patrzę na lusterko, tylko w tym. Zamiast samochodu patrzy tylko się ten
Jędrek teraz przy łuku też go możesz tam przenieść, bo teraz jego drużyna jest na łucznictwie. Tam, na tamtym?
Najmłodsi, a naj...
No bo to świetne.
Chodźcie ich podopinujemy, co?
A tamten chodzi sobie.
Nie!
No to ty czekaj.
Żołnierze nie dopingują!
Podpułkowniku cegła! Nie kłóć się, pilnuj.
Cegła się tak nazywam, bo graliśmy wczoraj w kluchy i mnie tak nazwałem.
Zagraliście?
Kluchy, umiesz?
Nie.
To się wywołuje, tak, piłką. Kluchy. Wywołuje się piłką imiona. Trzeba złapać piłkę, jak się nie złapie, to się potem zbija.
Czemu teraz nie?
Nie wiem, dlaczego ma kluchy. Przegrywa ten, kto ma tych kluch najwięcej.
Nie.
Tak.
Ciągle zmienia przezwisko.
No ale chodzi o to, że wiesz, o, górka, górka, niżej trochę.
Nasza grupa patrzy najlepsza, ten Paweł jakiś nerwowy się rzuca.
Jeszcze potem trzy
Na ile? Bo tu musisz wyżej, wiesz? Musisz spokojnie, musisz...
Kubuś umie albo górą, albo dołem.
Nie chciał dać odejść tam, co strzelaliśmy z paintballem, bo tak przybiega trzeba szybko, szybko, szybko. O jeden na drugi i patrzę się wszyscy. On padł do śmiechu i mówi:
No nie zostawiajcie jej.
patrzcie, jaka kolejka do łuków, idźcie, chodźcie.
tam, no.
Bez łapania strzału, ona sobie siedzi, sama siedzi. No, o tak. Szereg prosto. No. Całe ramię ciągnij. Całe ramię. No jak gotowe coś to
Gdzie Kamila jest?
Jeszcze, jeszcze, ja
Dziewczyny, wiecie, gdzie Kamila poszła?
Dają radę, nie? To się już zmęczeni, a one...
Znowu się gną. No, no to dobrze. To o to chodzi, nie? Żeby sobie po to tutaj przyjechaliśmy wszyscy.
Wiecie co macie z tym zrobić? Dwa kółeczka, nie?
Jeszcze raz, puszczaj, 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 puszczaj,
Czy kółeczko?
Jedno.
puszczaj, spuszczaj!
Jedno kółeczko.
A na razie mają przełożyć.
Puszczaj, puszczaj.
Sześć!
Nie czuję.
Mateusz! Mateusz!
A, mama!
Sześć!
To nie chodzi o czułości, to chodzi o czas.
Ora, przełóż to na sobie.
Przeciągaj, przeciągaj, znaczy córka leży, bo nie wystarczy wam. Musicie bardzo blisko siebie stanąć.
Sześć dziesięć!
Trzeba bardzo blisko siebie stanąć.
Przez tę gapkę teraz?
Teraz to wszystkie są.
Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Ja tak, chodź.
Sześć dwadzieścia!
Chodź tutaj, strony przejdź. Tak jak tu idzie. No tutaj wracaj. No tutaj.
Wszystkim musi stanąć. Jeszcze dwie osoby są, pamiętajcie. Tu jeszcze jest chłopak i tutaj jest.
Ej, jeszcze dwie osoby, jeszcze młody, ej!
Ej, żeby blisko siebie stanąć.
Ej, sześć trzydzieści, ludzie, no!
Tego pana nie.
Dobra, chłopaki! To puść, puść!
Irek, weź ją. Weź tak. Dopasuj jej, co?
Nie dotykaj!
Jeszcze założymy. Rękawice masz? Nie. Stronę załóż.
Tam w zeszłym roku się świecą. Tam w zeszłym roku się bała, a teraz
Jeździłaś już?
Pani doktor, tylko by to szybkie trochę do góry podniosła nam.
Bez napięcia, nic, nic się nie stanie.
O Jezu, nie umiem.
Nie zapinać się, nic się nie stanie.
Taka? Dobrze, już mogę?
Poczekaj chwilę.
Już.
Gdzie to proszę? To taki bez siedzonka z boku.
Czy ta pani wie, co robi?
To jedno. Bardzo dobrze. A!
Żyjesz?
Żyje, ale to fajne, naprawdę.
O, to był, to był łagodny.
Ekstra.
Tak grzecznie. Noga urwała, noga podpadła.
Grzecznie było. Nie, bo to najgorsze jest tak, że człowiek tak leci na pana, nie ona pan No bo on tak specjalnie taki Ale dobrze, no ja potem się
Ale, ale wibrację ma, co? Ma wibrację.
Tak, ja się fajna zabawa.
Moi drodzy, e, mo, e, no, wchodzimy pełną nogą, czyli na śródstopiu.
No. No.
E, ręki trzymamy w ten sposób, a nie tak.
Tak.
A więc dokładnie, dwoma rękoma wchodzimy, jak mamy to na wysokości.
No.
Tak, dokładnie.
I dalej wchodzę, tak?
A więc śmiało.
I co, tak oto do góry i wchodzę, tak?
Tak, i dalej wchodzimy, dokładnie. I teraz elementem do góry i dalej rękę na drabinę. Bardzo ładnie.
Posłuchajcie, bardzo proszę kapitanów zespołu, żeby zebrali swoje drużyny i tu zbierzmy się na samym środku na podsumowanie i wręczenie nagród. Mamy już wyniki, także zapraszamy wszystkich tu na środek. Kapitanowie niech zbiorą swoje drużyny. Kto brał udział tu na środku, podsumowanie. Kapitanowie, zbieramy swoje drużyny. Jedynka! Zapraszam. trzydzieści sekund i wręczamy nagrody. Dobrze, to ustawmy się. Zespół numer jeden, zespół numer dwa, zespół numer trzy i zespół numer cztery. Ustawiamy się. Brawo. Zapraszam kapitana. Zapraszam kapitana zespołu numer cztery. Jest kapitan?
Gratulacje. Z ilością punktów dziewięć i pół zajęła drużyna numer trzy. Brawo! Drużyna numer trzy, zapraszam do mnie. Gratulacje. Proszę bardzo podzielić się z drużyną. Tak jest, to jest dla Was. I miejsce drugie, minimalnie, minimalnie dziesięć punktów. Maksymalna ilość na... Proszę bardzo, dla Was gratulacje, podzielić. I posłuchajcie, jeszcze jeden konkurs. Może te osoby są z nami. Jeszcze jeden konkurs. Słuchajcie, jeszcze jeden konkurs. Z ilością punktów trzydzieści osiem Mateusz Świerka. Jest taki Mateusz? Jest, brawa! Drugie miejsce, srebrny medal. I dla Ciebie również, ile twoje ręce, ręka pomieści. Dobrze. I miejsce pierwsze z ilością punktów pięćdziesiąt osiem. Bezapelacyjnie Damian Pisz. Zapraszamy Damiana. Damian, złoty medal, pierwsze miejsce. Ile ręka pomieści? Proszę bardzo. Brawa, brawa ogromne. Słuchajcie, jeszcze proszę kapitanów do siebie, kapitanów do siebie. W dwie ręce, ile ręce pomieszczą.
Ej, pomóż mi, podpułkownik!
Proszę bardzo, kapitanowie.
Pierwsze. Pierwsze?
Proszę bardzo.
Kapitanowi też tam.
Dobra.
Kapitanowi
I jeszcze jedna drużyna. To dla was, proszę bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy z naszej strony. Także życzymy udanego jeszcze popołudnia niedzielnego. Także grupa Patrol Adventure. Dziękuję.
Było pić przed jazdą? Co? Spokojnie, on wolniej jak sto nie jeździ.
Strzelcie!
Dobra.